Cześć moi drodzy widzowie, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Total War Warhammer trzy. Tym razem omówiłem frakcję Krasnoludy Chaosu, jak nimi grać, co budujemy, jaką armię budujemy, o wszystkich ich aspektach całej frakcji, bo jest dosyć to rozbudowana frakcja i niektórzy sobie też mogą nie poradzić z tą frakcją, więc to jest poradnik dla osób początkujących i osób, które mogły sobie nie poradzić w kampanii, jak dla osób zaawansowanych, bo czasem też można się czegoś nowego zawsze dowiedzieć, więc lećmy po kolei, nie marnując waszego czasu. Co mamy tutaj pierwsze u góry? Mamy tutaj tak naprawdę dosyć sporo możliwości. Jest coś takiego jak gospodarka oparta na sile robotniczej, są surowce, jest uzbrojenie, jest wpływy na konklawę. O co tutaj chodzi i jak tym w ogóle zarządzać? Więc przejdźmy na przykład do pierwszego, czyli jeśli chodzi o gospodarkę, bo to jest bardzo ważny aspekt u krasnoludów chaosu. Co my tutaj mamy? Mamy wypisane nazwy prowincji, mamy na-, wypisany nabór. Nabór. Nabór daje nam to, że jeśli sobie to od razu zaznaczysz, to każda część, każda jakby ta prowincja dostanie daną część niewolników po na przykład wygranej walce, po zdobytym mieście, albo po na przykład jakichś wymianach, e, z karawan, więc wtedy automatycznie dzieli się wtedy ten nabór na te miasta. Na co warto zwrócić uwagę przy tym naborze? Na to, czy potrzebujemy na przykład tutaj siły roboczej w danej turze, bo musimy też zwracać uwagę na to, że to jest też często przy walce, chyba najwięcej przy walce będziemy zawsze otrzymywać tych niewolników. Musimy też spojrzeć na to, jakie mamy na przykład kontrolę w danym mieście. Im lepsza kontrola, tym lepiej. Bo jeśli mamy gdzieś minusową kontrolę, no to mamy na przykład minus dziesięć procent do straty roboczej co turę, minimum pięć, to dosyć sporo. Więc możemy tak naprawdę za siłę roboczą też kupić jakieś bonusy. Na przykład wpływy w konklawie, sprzedaj siłę roboczą, czyli możemy dostać jakąś kasę za robotników, czy jakby sprzedajemy niewolników, otrzymamy kontrolę dodatkowo. Ewentualnie możemy właśnie wyłożyć sobie tą siłę roboczą na obciążenie. Z lewej strony zawsze mamy tyle, ile robotników posiadamy na danej prowincji. Z prawej mamy obciążenie, które jest tak naprawdę na turę, więc to jest bardzo ważne, żeby to zawsze gdzieś, gdzieś tam pokrywało. Tak samo mamy wydajność. Wydajność musi być tak naprawdę wszędzie na sto procent z tego względu, że nam będzie po prostu generować zyski, jeśli chodzi o kasę. Tak samo o na przykład produkcję uzbrojenia czy tam surowców, zależy w jakiej prowincji co tak naprawdę wytwarzamy. A tutaj na końcu mamy produkty, czyli po prostu ile surowców tam dostarcza dana prowincja. Możemy sobie tak naprawdę tutaj odjąć na przykład siłę roboczą, a tutaj dodać siłę roboczą, tylko kosztuje to tak naprawdę naszą kasę. Dużo, niedużo, bo tam jest chyba dwieście za sto ludzi. Eee, tak, dwieście za sto ludzi, więc tutaj musimy na to zwrócić uwagę. I jedynie co, musimy pilnować tej kontroli, no chyba że tych niewolników będziemy mieć w dużym zapasie, no to wtedy nie musimy mega tego pilnować, ale to jest bardzo ważne, więc na tym się na pewno skup na samym początku i w późniejszym etapie już też trochę mniej będzie trzeba się na tym skupić. Ale musisz pamiętać, że jak tutaj będzie ci spadać ze stu procent na mniej, to znaczy, że gdzieś brakuje ci na przykład niewolników, a możesz gdzieś też mieć nadmiar, oni się sami nie rozdzielą, więc o tym pamiętaj.
Pamiętaj na pewno o tym nowym naborze, żeby po prostu tutaj, gdzie potrzebujesz robotników, zaznaczać, a tu, gdzie nie potrzebujesz, to odznaczyć. I wtedy automatycznie będzie się rozdzielać porówno, czyli tutaj jak mamy cztery, no to każdy dostanie po dwadzieścia pięć procent z każdego gdzieś tam udziału. Dobra, wydaje mi się, że tyle o gospodarce opartej na sile roboczej. Jest to dosyć dobrze wytłumaczone. Przejdźmy do następnego. O co chodzi tutaj z surowcami, o co tutaj chodzi z uzbrojeniem i te wpływy na konklawę. Jeśli chodzi o surowce, tutaj mamy troszkę inną mechanikę budowania. Tutaj nie mamy jakby punktów rozwoju w mieście, tylko mamy coś takiego, że potrzebujemy, żeby coś zbudować. Może pokażę na innym mieście, bo tutaj jest zbudowane. Na innym mieście mamy coś takiego, że mamy wieżę Hashuta. Co nam tutaj to daje? Potrzebujemy tutaj na przykład dwa tysiące surowców, więc tutaj się opiera wszystko na surowcach, nie potrzebujemy żadnego rozwoju miasta, więc coś takiego ogólnie Krasnoludów Chaosu jako tako nie istnieje. Wszystko zależy od surowców, więc im szybciej ogarniesz szybko surowce, tym szybko możesz budować. O co chodzi jeszcze z budowaniem? O, z budowaniem jest jeszcze jedna dobra rzecz, że jeśli mamy tych niewolników, to działa na zasadzie Malekita, czy Mrocznych Elfów, że możemy przyspieszyć sobie budowę. To jest do takiego przelicznika, że jedna tura jakby to jest sto robotników, ewentualnie jeśli to jest z wysokiego tieru miasto, to czasem jest trochę więcej, jeśli tam jest chyba powyżej sześciu ośmiu tur, nie pamiętam dokładnie, ale na pewno tak jest. Więc to jest fajne, że możemy sobie przyspieszyć tą budowę i automatycznie gdzieś tam levelować kolejne i znowu sobie ulepszać w jednej turze. To jest dosyć dobre, jeśli byśmy chcieli zbudować szybko na przykład jakiś garnizon, który nam na przykład o jeden dwa tiery może też pomóc, gdy mamy gdzieś jakichś najeźdźców na granicy, więc to też często można tak wykorzystać. Więc surowce służą ogólnie do rozbudowy miasta i ewentualnie jeszcze do wykupu niektórych technologii, czyli w przemyśle. Na przykład tu mamy tysiąc, tu mamy półtora tysiąca surowców. Tu są bonusy takie po prostu do fabryki, ale o technologii zaraz omówimy, bo tam jest dosyć dużo do omówienia. O co chodzi z uzbrojeniem? Z uzbrojeniem chodzi o to, że jeśli sobie przykładowo kupmy tutaj bohatera tak dla, po prostu dla picu, oni bardzo się opierają na limitach wojskowych, jeśli chodzi o krasnoludy, takie mocniejsze jednostki. I mamy coś takiego jak piekielna kuźnia. W piekielnej kuźni sobie wykupujesz przykładowo limity, ile możesz potem mieć danych tych jednostek. I to jest tak naprawdę na całą frakcję, to nie jest dla danego bohatera, więc o tym też warto wa-, pamiętać. Więc tutaj sobie wykupujesz po prostu limity do dokupywania jednostek, żeby potem je można było rekrutować. Tak samo jest tutaj manufaktura. Czy możemy do danych jednostek dołożyć dane jakieś bonusy. To jest dosyć fajne, można się tutaj mega pobawić. Tylko musisz pamiętać na, o tym, że to też nam zużywa naturę. To nie jest tak, że jednorazowo wykupujesz i potem masz to już na stałe, tylko po prostu to jest naturę i to automatycznie potem nam schodzi. Tak samo jak tutaj właśnie mamy straty napisane w minus dwieście siedemdziesiąt dwa i to są te straty, które mamy właśnie z tego ulepszenia.
A piekielna kuźnia to jest też dodatkowe jakieś e, właśnie minusy dodatkowych ulepszeń, więc to warto zwrócić na to uwagę, że każda ta jednostka zabiera nam wtedy uzbrojenie. Co nam daje ogólnie uzbrojenie? Uzbrojenie daje nam to, że możemy zwiększać po pierwsze limity w kuźni, to jest bardzo ważne, jedno z najważniejszych rzeczy. A drugą najważniejszą rzeczą jest wykupywanie budynków wojennych. Do budynków wojennych potrzebujemy uzbrojenia, do budynków gospodarczych, do jakichś uzupełnienia tempa strat, kontroli i innych takich pierdółek potrzebujemy surowce. Jak w ogóle coś takiego zdobyć i o co tutaj w ogóle z tym chodzi? Jeśli sobie zajmiemy miasto, możemy zrobić sobie na tym przykładzie, zajmę sobie ten karak, to będzie ładnie wszystko pokazane. Zdobywamy sobie karak i tutaj mamy do możliwości tak naprawdę cztery. Mamy łupienie, zniszczenie, czyli takie najważniejsze, które o każdym wiemy, każda frakcja to posiada. I otrzymamy na przykład siłę roboczą, otrzymamy surowce, albo możemy zrobić tak, że zbudujemy sobie fabrykę. Fabryki zużywają surowce do produkcji uzbrojenia, czyli zużywamy te surowce do otrzymania tego. Ewentualnie możemy zrobić posterunki umożliwiają wydobycie surowców, czyli utrzymujemy sobie na przykład surowców. I tutaj możemy zbudować budynki, które na przykład uzupełniają surowce, ale obciążenie siły roboczej wzrasta. Więc automatycznie, jeśli byśmy to sobie tutaj wybudowali, a to jest pierwsza tak naprawdę wioska, no bo wszystkie są zniszczone, to jest pierwsza wioska do surowców, automatycznie musimy teraz tutaj przerzucić siłę roboczą, czyli to są północne chyba góry krańca i automatycznie byśmy musieli zdjąć tej siły i przerzucić po prostu tutaj. Więc tak to po prostu wygląda. Na tej zasadzie zdobywamy te surowce. W tych budynkach tak naprawdę, ogólnie w tych osadach mało możemy co zbudować. Po większości jest to garnizon, coś dla kasy, coś dla surowców i jednostek goblinów, czyli tych najsłabszych. Więc więcej tutaj nie ma co budować, to tutaj nie ma co o tym w ogóle też mówić. A jeśli chodzi tutaj o na przykład produkcję broni, czy uzbrojenia, mamy tu na podobnej zasadzie. Mamy tak naprawdę do zdobycia kasy za surowce, do zdobycia uzbrojenia za surowce, tak samo garnizon, pozyskiwanie surowców z lokalnej prowincji więcej, to jest dosyć fajna rzecz. Jeśli mamy dużo gdzieś tam fabryk surowców, no bo to jest dosyć dużo, bo trzydzieści procent albo dziesięć nawet procent to na samym początku dużo nam daje. Więc dzięki temu wtedy otrzymujemy te surowce i te uzbrojenie. I już wiemy, do czego to wszystko służy. Podsumowując, surowce są potrzebne do budowania plus do technologii, do budowania budynków, które na przykład są do wyższych tierów samej wieży, czyli tego głównego budynku prowincji, czy tam stolicy, znaczy no, prowincji, znaczy no, stolicy prowincji, mieszane, zależy jak zwał, tak zwał, i dodatkowo do budynków gospodarczych, czyli dla kasy, dla kontroli, no do po prostu takich bonusów.
Jeśli chodzi o resztę budowania, czyli typu garnizony, to tu potrzebujemy pieniądze. Jeśli chodzi o jednostki, czyli bojowe, to tutaj tak naprawdę jeśli chodzi o wszystkie krasnoludzkie jednostki, to potrzebujemy uzbrojenie. Jeśli chcemy do goblinów, to tutaj trochę kasy potrzebujemy. Więc tak to mniej więcej wygląda. Bardzo warto zbudować, jeśli chodzi już o budynki i co tutaj najlepiej warto budować, to od razu to omówimy. Pierwsze co, to na pewno budujemy wieżę Hasnuta jak najwyżej się da. Co nam to daje? Daje nam to też wpływy konklawy. A jeszcze teraz może omówimy konklawę, a potem omówimy może budynki. Zróbmy takie szybkie przejście. Co nam daje ta konklawa i jak zdobyć te punkty? Te punkty zdobywamy ogólnie przez to, im mamy więcej wiosek, im wyżej one są rozbudowane. To tutaj na przykład wieża Hasnuta nam daje pięć punktów konklawy. Możemy też zbudować coś takiego jak świątynia Hasuta, to jest na najwyższym tierze. I tutaj mamy na przykład dziesięć punktów konklawy na turę, więc to też warto budować, jeśli chcemy mieć dużo tych przejść w konklawy. I o co tutaj chodzi z tą konklawą? Jest coś takiego jak wieża Zahar. Wieża Zahar ma tak naprawdę cztery typy tej wieży. No, czwarty najważniejszy typ no to jest coś takiego, że możemy po prostu wymusić jakby konfederację z daną frakcją krasnoludów. Tak naprawdę one są cztery, ale można grać trzema, ale też o tym omówimy to później na samym końcu. Więc tu możemy automatycznie sobie wykupić jakby konfederację. Dosyć fajnie na późniejszym etapie gry, bo można sobie fajnie to rozwinąć, tym bardziej jak jakieś krasnoludy będą sobie mega radzić. Przeważnie jeśli chodzi o radzenie sobie, to te niebieskie krasnoludy najlepiej sobie radzą. Te czerwone przeważnie gdzieś tam dostają niestety po tyłku. Ale o co tutaj chodzi z tą wieżą? Wieża nam daje coś takiego, że możemy sobie jakby dawać swoje chorągwie na niektóre rzeczy i będziemy otrzymywać dodatkowe bonusy. Na przykład tu mamy do tempo badań, tu mamy wyłom armii, pozyskiwanie surowców, uzbrojenia. Tu mamy tempo uzupełnienia strat, koszty budowy. No jest tu tutaj bardzo dużo rzeczy, nie będziemy ich wszystkich tutaj omawiać, bo jest tego naprawdę sporo. Jeśli chcemy na przykład nadpisywać na od kogo chorągiew, no to musimy zapłacić połowę ceny więcej. Więc jeśli tutaj jest jeszcze nie zajęte, musimy dać sto pięćdziesiąt, a jak już jest zajęte, jest dwieście dwadzieścia pięć, czyli połowę więcej. Na tej samej zasadzie działa to wyżej, że też musimy dać połowę więcej. Co tutaj jest dosyć dobre? No dobre jest tak naprawdę to, to potrzebujesz tak naprawdę, bo każdy potrzebuje coś innego. Tutaj mamy na przykład maksymalną liczbę aktywnych konwojów. Konwoje są dosyć dobre przy Krasnoludach Chaosu. Jeśli znasz mniej więcej mechanikę konwojów, to wiesz, o co chodzi. Też oczywiście ją zaraz wytłumaczę. Więc tak naprawdę tu musimy sobie poczytać. Ja tutaj nie będę mówił, co najlepiej zrobić, bo zależy też po pierwsze, jakimi krasnoludami grasz, zależy co, czego w danej chwili potrzebujesz. Ważne, że musisz budować jak najwyżej hierarchię w tych wieżach, żeby otrzymywać jak najwięcej punktów konklawy. To jest bardzo ważne.
Więc jeśli chodzi o konklawę, wydaje mi się, że możemy na tym stanąć. Wejdźmy teraz na budynki, żeby wytłumaczyć, co najlepiej budować. Jest tu trochę budynków z armii, ale nie dużo. Więc jeśli chodzi o budowlę, budujemy, tak jak mówiłem, wieżę Hasuta, budujemy linię montażową, bo to nam zwiększa przychody, surowce plus uzbrojenie natury automatycznie. I to jest jedna z takich najważniejszych budynków. Budynki unikatowe, zależy też wszystko od jakim krasnoludem akurat gramy, więc tutaj mogą się te budynki różnić. Tutaj bardzo na przykład Astragoth stawia na centaury, te byko centaurów. Ja osobiście gdzieś tam lubię te centaury, ale mało ich używam, ale ma do tego bonusy. I oni są naprawdę potężnymi jednostkami. Na piechotę, na strzelców mega dobrze się sprawdzają, więc warto sobie kupić tak naprawdę tak, piekielnych, e, hufiec z żelaza, czyli budujemy kontygację popielną. Tak samo u niego budujemy te byczki. Tutaj mamy też Taurusa latającego, to jest dosyć fajna jednostka, żeby na przykład na strzelców się wbić, ewentualnie na artylerię. Jedną z najmocniejszych ogólnie jednostek to są moździerze. One mają bardzo szeroki wybuch, to są najmocniejsze chyba prawie jednostki artylerii na daną chwilę poradnika. Mają bardzo dużo życia po pierwsze, po drugie mają bardzo duży zasięg, bo czterysta pięćdziesiąt, a siła pocisku jest sto siedemdziesiąt siedem, tylko że to są pociski, które są takie lawowe, więc tam się lawa po prostu rozlewa i automatycznie rozwala wszystkie jednostki. Jeden dobry strzał tej jednostki rozwala pół oddziału piechoty, no więc można sobie szybko przekalkulować, czy faktycznie się opłaca. Budowanie takich czterech, pięciu do armii plus jakaś piechota plus trochę strzelców to jest po prostu rzeźnia. Jeśli chodzi o strzelców, tutaj mamy coś takiego jak garłaczów krasnoludów. Oni strzelców za wiele nie mają, więc to jest dosyć dobra jednostka strzelecka, warto je trzymać. Ewentualnie mają takie mieszanki właśnie strzelców, to jest piekielna gwardia z ognistymi klewiami. Nie dość, że ma dużo pancerza, duży zasięg, to jeszcze ma trzydzieści osiem siły pocisku. To jest mega dobra jednostka, więc na pewno też w te jednostki warto iść. Więc tak naprawdę budujemy te trzy budynki do armii, mamy potężną armię. Jest jeszcze taki mega dobry budynek z potworem, tu mamy niszczyciela Kadai. No jak zobaczycie sobie jego statystyki, ma mega mocne, bo osiemset szesnaście ataku, akurat tu na jakimś bonusie, plus sto dwadzieścia pancerza, dziesięć tysięcy życia. Fajna, mocna jednostka, tym bardziej, że ma podpalające ataki. Więc to jest czwarty budynek, który warto budować. Potem budujemy coś dla kasy, ewentualnie jakieś garnizony. Jeszcze mamy coś takiego jak prototypowy megamoździerz. To jest dobre, jeśli masz, spodziewasz się wielu oblężeń na przykład swojego miasta, bo otrzymujesz coś takiego jak bateria gromowstrząsu, taką umiejętność. To jest taki olbrzymi strzał, który po prostu się gdzieś rozwala i rozwalasz dużo jednostek. Więc jak jednostki i dużo jednostek się wgromadzi w jednym miejscu, czyli na przykład piechoty czy tam konnicy, Warto wtedy ten pocisk wykorzystać. Jeśli chodzi o budynki, wydaje mi się, że omówiliśmy wszystko. Przejdźmy w takim razie do konwojów wojskowych. Czyli to są tak naprawdę karawany. Karawany no na początku możesz zrobić jedną, potem możesz odblokować na technologii drugą, trzecią możesz odblokować za wielką wieżę bazar, tam gdzie akurat tam ci mówiłem dokładnie. Więc jeśli sobie tutaj zrekrutujesz konwój, co możesz w ogóle tutaj wymieniać? Możesz wymieniać na przykład uzbrojenie na kasę, możesz wymieniać kasę na surowce, możesz tak samo kupować na przykład niewolników za, nie wiem, uzbrojenie. To się tam zmienia przy każdym powrocie z, na przykład z miasta, czy jak tutaj wyślesz i on sobie stamtąd wróci, to automatycznie potem się zmienia w tym, na przykład co to było za miasto, Zatoka Ostrzy, w Zatoce Ostrzy będzie na przykład inna wymiana, może być na przykład złoto za, nie wiem, niewolników albo za uzbrojenie. Warto to wysyłać z dwóch względów. Po pierwsze, jeśli ten konwój będzie miał dosyć mocny, a przeważnie tak to jest, automatycznie będą go próbowały zaatakować jakieś jednostki. Po pierwsze, dzięki temu zlewelujesz konwój, będziesz mógł wziąć lepsze perki na konwój, dodatkowo zdobędzie ci kasy niewolników, a poza tym jeszcze dostaniesz to, co tam wysyłasz, czyli jeśli będziesz chciał uzbrojenie, znaczy uzbrojenia chyba się akurat kupić nie da, ale jeśli będziesz chciał niewolników coś sprzedać za kasę, no to jeszcze dostaniesz dodatkowy zysk. To jest bardzo ważne, bo jeśli chodzi o utrzymanie armii, nie jest to dosyć spore, ale chociażby budynki, jeśli chcemy gdzieś tam pobudować, są bardzo drogie, na przykład tym bardziej przy budynkach z fabryk, ewentualnie z, nie wiem, jak z posterunków, bo posterunek to się nazywało, to te budynki kosztują po pięć do siedmiu tysięcy, to jest dosyć dużo, bo tutaj nie otrzymasz nie wiadomo jakich bonusów do dochodu, bo oni tutaj za dużo tych budynków do dochodu nie mają. Mają tak naprawdę standardowa wieża plus linia montażowa w głównym mieście plus komnata skarbów. No tak więcej tych dochodów nie ma, w większości oni są, żyją z plądrowania, ale też warto zajmować te miasta, żeby jak najwięcej tej konklawy otrzymywać. Więc wydaje mi się, że to tyle odnośnie karawan. Przejdźmy do technologii, która jest mega ciekawa, mega rozbudowana i będziemy troszkę tutaj mówić, ale też nie za dużo. O co tutaj chodzi? Mamy coś takiego jak wojskowość, czarodziejstwo i przemysł. Jeśli chodzi o przemysł, tutaj dostajemy bonusy do na przykład siły roboczej, do koszty budowy, do dochodów, do produkcji uzbrojenia, no po prostu tak samo jak konwoje, no jest tego dosyć sporo, warto sobie to wszystko najpierw poczytać, nim coś sobie tutaj wybierzesz. Możesz sobie zaobserwować, co ja tutaj brałem na samym początku. Przed siła robocza, koszty budowy dla portów to jest głupota, nie wiem po co to wziąłem, ale myślałem chyba, że porty będę miał. Ale możesz sobie iść na przykład w wojskowość, bo ta droga jest jedna z najlepszych.
Dlaczego? Dyscyplina, obrona w zwarciu, dodatkowo pociski dla garłaczy, których bardzo dużo używasz, czas wsparcia w bitwie minus plus plus, zależy dla kogo, więc to też jest dobre, zasięg na mapie, tak samo możliwości werbunkowe minus dziesięć procent, czas werbunkowy globalny, jakieś dla goblinów pierdółki. Akurat to do goblinów to tak najmniej się sprawdza, ale tutaj potem masz ulepszenia tak naprawdę do byków, więc jeśli dużo grasz na bykach, to warto sobie w tą ścieżkę tutaj iść. A tutaj masz ścieżkę akurat w artylerię, więc artyleria to jest też u nich takie dosyć pierwotne, najbardziej mocne jednostki i najlepiej ich bronić ile tylko się da. Więc jeśli chodzi o wojskowość, to tyle. Czarodziejstwo to w większości też pobiera nam punkty konklawy, a tutaj w wojskowości jeszcze wspomnę, że tutaj uzbrojenia, jak to wojskowość, więc tutaj każda ta ścieżka jest podzielona, nawet pokazana jest ikonka, jakby nie patrzeć na to. Tutaj mamy bonusy do na przykład czarodziejstwa, do zarządzania, na przykład jakieś wyższe normy produkowanych uzbrojenia, jakieś budynki do świątyni, jakieś dodatkowe po prostu pierdoły. Co o tym myślę? Wydaje mi się, że to jest taka jedna z ostatnich ścieżek, którą by się najbardziej opłacało wybrać. Wydaje mi się, że wojskowość i przemysł w pierwszych kolejnościach. Wszystko też zależy, jak twoja kampania przebiega i co akurat mega potrzebujesz. Więc jeśli chodzi o technologię, to tyle. Warto sobie wszystko tam po prostu poczytać. Jeśli chodzi o tworzenie armii, ja Ci pokażę przykładowo tą armię, co to jest stworzona. Jest to armia stworzona, która jest w miarę niepokonana, bo posiada coś takiego jak jęzor demona. To jest mega mocny czołg, no dwa tysiące osiemset siły pocisków, to jest po prostu masakra. Ma jeden pocisk, ale potem mu się wymienia ten pocisk na słabsze i chyba ma normalnie dwadzieścia pocisków. Na pewno garłaczy musisz posiadać, bo oni są mega mocni, tylko pamiętaj, że garłacze strzelają po swoich, więc musisz ustawiać ich po bokach. To jest bardzo ważne. Na pewno piekielna działa na początku, potem jak już zbudujesz moździerze, no to automatycznie przerzucamy się na moździerze, bo są po prostu lepsze. Ale to też są mega mocne jednostki. Bardzo dużo z regimentów tutaj warto korzystać, bo dostajemy bardzo mocne jednostki z regimentów, jak na przykład nieśmiertelni, przykładowo ci garłacze, bykocentaury, właśnie te działa. Tam jest chyba dziesięć jednostek maksymalnie, ale to są bardzo mocne jednostki, więc warto je wcielać w armię. Tak jak mówiłem, jeśli chodzi jeszcze o armię, na początku możesz orkowych robotników plus e, wojowników chaosu robić, tych takich najsłabszych, ale oni tak są dosyć mocni na początku. Więc musisz pamiętać, żeby rekrutować w kuźni za te po prostu uzbrojenia, odblokowywać sobie limity i budować sobie armię z tego. Na pewno dobrą armią są bykocentaury z dwa trzy jednostki, piekielni właśnie ci, bo zależy od jakości, ile możesz ich zrobić. Na pewno paru strzelców i na pewno musisz mega się opierać na działach, więc o tym warto pamiętać.
Jeśli chodzi o stwory latające, to ja bym tak trochę ostrożnie z nimi gdzieś tam manewrował, bo łatwo jest je po prostu zastrzelić, nie są one jakieś mega wytrzymałe. Więc wydaje mi się, że o jednostkach tyle. Jeśli chodzi o rozwój bohatera, to tutaj możemy pomówić bardzo krótko, bo tutaj w większości oni są pod czary, więc warto sobie w czary na pewno iść. No i wiadomo, w ścieżki zależy kto jak gra, bo każdy gra troszkę inaczej. Ja zawsze idę bardzo dużo w tą dolną ścieżkę, bo tutaj akurat mamy ofiary wyczerpania, plus tempo uzupełniania strat, tyran, czyli siła robocza plus przychody, no piętnaście procent to jest bardzo dużo siły roboczej, bo czasem można i dwa trzy tysiące zgarnąć, to jest dużo. Bardziej, że ja gram tak, że warto tymi jednostkami krasnoludów zrobić dwie trzy armie potężne, niż na przykład pięć sześć takich dziadowskich, bo szybko się gdzieś rozsypią. Tym bardziej, że oni na przykład, jeśli grasz Astragothem, nie lubią krasnoludów i orków, więc to są tacy główni przeciwnicy. Więc teraz jeszcze omówimy w sumie frakcje i omówimy troszkę bohaterów, jak nimi na początku gdzieś tam manewrować. Jeśli chodzi o Astragotha, czyli po prostu akolici Hasuta, oni walczą na początku tak naprawdę z orkami, tak samo z krasnoludami tutaj na tej półkuli. Orkowie, krasnoludy to jest taki główny ich wróg, czasem jeszcze tu u góry Skaweni. Wszystko zależy, kiedy Archon ich tutaj powybija. Więc musisz tak naprawdę w kompanii zabić po prostu Grimgora, Karadim, Kadrin i Karas, Karas, Karas Karak, <laughs> czyli króla po prostu od nich i otrzymasz dodatkowe artefakty. Więc to są ważne rzeczy i musisz kontrolować na tak naprawdę tą konklawę, tą główną, to są słudzy konklaw. To jest bardzo bogate miasto, bardzo mocno chronione, go się po prostu nie da za bardzo przejąć, tam raczej trzeba dużo walczyć, żeby coś ogarnąć. Więc wydaje mi się, że to tyle, jeśli chodzi o krasnoludy chaosu i ogólnie o ich strategię. Przejdźmy teraz jeszcze do bohaterów na szybko. Nie będę już tutaj wam cięcia robił, bo będzie mi po prostu wygodniej tak nagrać to. Jeśli mówiliśmy o Astragocie, to już wiemy, o co tutaj chodzi. A jeśli mamy jeszcze o tych dwóch bohaterów, to jest Legion Azogorha plus zbrojny zastęp Zahar. <laughs> Tak jak nazwa tej wieży. Jeśli chodzi o tego czerwonego krasnoluda, czyli Drazok Popielny, tutaj jest dosyć ciężko. Dlaczego? On ma bardzo słabą armię na początku, jak widzicie. No, jedynie ta piekielna gwardia z ognistymi glewiami jest dosyć dobra. No jeden ten garłacz ok, no a potem już jest trochę lipa. Jeśli chodzi o efekty frakcji, też tutaj szału nie ma, jedynie produkcja uzbrojenia jest ok. A jeśli chodzi o Lorda, no plus taki, że ma dziesięć procent do biegania, ale dwadzieścia pięć procent do utrzymania jednostek K D I.
Ja osobiście jakoś nie lubię tych jednostek Kadai, wydają mi się jakoś one w miarę słabe. A to wszystko zależy, kto czym lubi grać. Mi jakoś one osobiście nie spasowały. Mroczna sława dodatkowo, jeśli chodzi o atak w zwarciu, utrzymanie do jednostek. No tutaj szału nie ma. Jeśli chodzi o Astragotha, którym ja tutaj gram, tempo uzupełnienia strat dla efektów Lorda, magiczna ochrona, to też szału nie ma. Przeciążenie to jest dosyć dobre, bo tutaj mamy dosyć dużo bonusów do siły broni plus ataku w zwarciu. Ale posiada chociażby tempo badań dziesięć procent, to jest dużo. Wpływy dziesięć procent plus kontrolę dwa, więc na wyższym poziomie trudności dużo daje dwa procent, znaczy dwa kontroli. Jeśli chodzi o zastęp, to jest bardzo ciekawe w ogóle, gdzie on zaczyna, bo on zaczyna tutaj przy chaosie i on walczy w większości z Katajem. Więc tutaj głównym wrogiem jest Kataj, ewentualnie Grimgor i Ogry. Wydaje mi się, że dosyć dobrze nim się gra. Wydaje mi się, że poza tym Astragoth plus Zatan Czarny to takie dwie najlepsze, jakby dwóch najlepszych bohaterów, którymi warto zacząć. Osobiście Popielnego bym bardzo odradzał, bo to jest dosyć ciężki. Bo walczą po pierwsze z elfami, które są bardzo takie irytujące, dodatkowo są blisko tak naprawdę szkielety, ogry, plus jeszcze skawenów jest bardzo dużo tam, więc naprawdę tam jest dosyć gęsto i po prostu ciężko jak dla niego, tak mi się chociaż wydaje. Więc najbardziej polecam tych dwóch. Jeśli chodzi jeszcze o te-, tego ostatniego, tutaj nie omówiliśmy troszkę tej końcówki, no tu mamy ofiary, ofiary schwytane pod bitwie plus piętnaście procent, lokalne możliwości werbunkowe też spoko. Choć ja nie zauważyłem tak, że i tak w większości jak się już robi armię u krasnoludów takie lepsze, no to tam już potem za bardzo nie rekrutujemy, no to dla mnie to trochę zbędne. Maksymalna liczba aktywnych konwojów plus jeden, no to jest na duży plus dla niego. Kosztu werbunku minus pięćdziesiąt dla jednostek artylerii i machin wojennych. Spoko, bo w sumie moździerze są dosyć drogie i ogólnie te artylerie, więc to akurat dosyć dobrze. Więc jeśli byś chciał zacząć, to najbardziej polecam Ci tych dwóch. Wydaje mi się, że poradnik był dosyć taki treściwy, będzie Ci się podobać, wszystko jest w miarę omówione. Jedynie o technologii musisz sobie doczytać, no bo tam jest po prostu za dużo tego, żeby to wszystko omówić. Tak, pamiętaj, na pewno zacznij sobie Astragotha albo po prostu Zatana. Pamiętaj, żeby kupować w kuźni uzbrojenie, żeby móc odblokowywać więcej jednostek krasnoludów. Rób jak najmniej po prostu goblinów. No chyba że będziesz mieć dużo artylerii i gobliny będą jako mięso armatnie, to spoko. Ale tak wydaje mi się, że to tyle. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do innych poradników i automatycznie też do moich serii. Dzięki, cześć!